Proszę kilka słów o sobie.
Witam serdecznie, nazywam się Katarzyna Kolasińska, jestem studentką drugiego roku socjologii zachowań ludzkich. Zadanie pierwsze. Wydarzenie, które przedstawię, miało miejsce niespełna 2 tygodnie temu w jednej ze szczecińskich kamienic. Asia, studentka socjologii, była świadkiem dramatycznych przeżyć pewnej rodziny. Odgłosy płaczącej kobiety, krzyk dzieci, krzyk mężczyzny nie pozwoliły młodej dziewczynie przejść koło sprawy obojętnie. Pomogła, poszła, zapukała do drzwi, zaproponowała pomoc. Niestety nie mogła jej zaproponować jakby w pełni, jak chciała. Płacząca, zakrwawiona na twarzy kobieta zamknęła drzwi, krzycząc, że nie potrzebuje litości. Za drzwiami rozległ się krzyk dzieci, które wołały o pomoc. Błagały, żeby osoba, która odwiedziła mieszkanie, nie odchodziła. A teraz nowości. Producent zabawek skonstruował skarbonkę, która pomoże Japończykom oszczędzać. Kiedy zapomina się o wrzuceniu do niej pieniędzy, skarbonka głośno o sobie przypomina. Kiedy właściciel nie zasili skarbonki dzienną dawką gotówki, zasilana bateriami zabawka wibruje i co godzinę hałasuje. Kończy się to głośnym dźwiękiem przypominającym wybuch i wyrzuceniem zawartości na zewnątrz. Z taką skarbonką nie ma innej rady. Trzeba oszczędzać, powiedział przedstawiciel firmy Tomy. Chcieliśmy dodać trochę dreszczyku emocji procesowi oszczędzania, który zwykle jest bolesny, dodał. Produkt kosztuje 3000 jenów, $27. W Chinach mężczyzn w wieku odpowiednim do zawarcia małżeństwa jest o 15 milionów więcej niż kobiet. Podały wczoraj państwowe media. Jest to spowodowane tym, że wiele Chinek decyduje się na aborcję, jeśli wiedzą, że urodziłyby dziewczynkę. W kulturze chińskiej tradycyjnie większą wartość przykładano do posiadania męskiego potomka. W kraju środka na 100 dziewczynek rodzi się 119 chłopców, a na wsi nawet 122, poinformowała agencja Xinhua. Dane na ten temat przekazał przewodniczący Państwowej Komisji do Spraw Ludności i Planowania Rodziny Zhang Wenjing. Choć ustalenie płci płodu za pomocą USG jest w Chinach nielegalne, to wielu przyszłych rodziców decyduje się płacić za przeprowadzenie takiego badania. Zhang zapowiedział, że władze będą zwalczać to zjawisko. Dziękuję.
Dziękujemy, Pani Katarzyno.